Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować auto, które w naszym salonie jest dostępne do jazdy testowej, a mianowicie Hyundai Staria w wersji 9-osobowej w wyposażeniu Smart VIP. Wersja Smart VIP cechuje się już tym, że w wyposażeniu standardowym posiada elektrycznie otwierane drzwi z lewej, jak i z prawej strony. Proszę zobaczyć, jak bardzo wygodne i komfortowe jest wsiadanie do auta, a ile miejsca mamy na nogi czy przestrzeni nad głową. Oczywiście standardem wersji wyposażenia jest już elektryczna klapa bagażnika, a przesuwanie tylnej kanapy jest banalnie proste. Wystarczy tylko pociągnąć za uchwyt, przesunąć, a oparcie składamy na płasko. To rozwiązanie powoduje, że w bagażniku mamy ogrom miejsca. Do dyspozycji mamy kamerę tylnych foteli, więc podgląd, żeby zobaczyć, co się dzieje z tyłu bezpośrednio z poziomu wyświetlacza multimedialnego. Wyposażenia Smart VIP oczywiście posiada już wentylowane fotele z przodu, jak i podgrzewane. Bardzo bogata wersja wyposażenia, która już w sobie posiada choćby nawet system kamer 360. Parkowanie tym autem staje się banalnie proste. Jest to bardzo przestronny i ergonomiczny samochód, a w tej chwili pokażę Państwu jedno z tych udogodnień. Proszę zwrócić tylko uwagę, jak dużo ukrytych schowków i miejsca jest w tym samochodzie. Ta przestrzeń również u góry, dwa schowki po stronie kierowcy i pasażera. A z poziomu kierowcy można otworzyć elektryczne tylne drzwi oraz klapę bagażnika. Jesteśmy już kilka dni po oficjalnej premierze Hyundai'a Starii na rynek polski. Co możemy o tym aucie powiedzieć? Silnik 1.6 od wielu lat stosowany, możemy go znać choćby nawet z Hyundai'a Tucsona. W tym konkretnym egzemplarzu koni 225, skrzynia klasyczna, sześciobiegowa, również od wielu lat stosowana. Oczywiście samochód bardzo bogato wyposażony w różne systemy asystujące kierowcy, choćby nawet te, które możemy zauważyć na wyświetlaczu. Hyundai jako jedna z niewielu marek na rynku oferuje świetne rozwiązanie, które widzimy tutaj właśnie na zegarach, a mianowicie system wyświetlający widok z martwego pola. Przy tak dużym samochodzie włączony kierunkowskaz wyświetla nam ten widok z martwego pola, co przy tych gabarytach naprawdę robi świetną robotę.
Jeżeli poszukują Państwo przestronnego, komfortowego i bardzo bezpiecznego pojazdu, to Hyundai Staria jest idealnym rozwiązaniem. A po tą świetną ofertę zapraszamy do naszego salonu Hyundai Germaz przy ulicy Strzegomskiej 141.